Jest w Biblii pewna historia, która szczególnie mnie porusza. To jest historia, kiedy Jezus razem ze swoimi uczniami postanawia przeprawić się na drugą stronę Jeziora Galilejskiego. Po drodze spotyka ich śmiertelne zagrożenie w postaci silnej burzy, fale się wzmagają, jednak w pewnym momencie Jezus wstaje, wypowiada jedno słowo i na dźwięk jego słów wszystko wokół uspokaja się. Kiedy docierają już na drugi brzeg, okazuje się, że Jezus przybył tam tak naprawdę dla jednego powodu. Tym jedynym powodem jest opętany człowiek, który potrzebuje jego pomocy. Jest to człowiek, który do tego stopnia jest zniewolony, że ludzie, którzy próbowali mu pomóc na wiele sposobów, ostatecznie zrezygnowali. Został wykluczony z rodziny, został wykluczony ze społeczeństwa. Był człowiekiem udręczonym w swoich emocjach, w swojej psychice, okaleczał się, więc przedstawiał po prostu obraz zniszczenia. Jedno spotkanie z Jezusem wystarczyło, aby został zupełnie uzdrowiony i wysłany z nową misją w swoim życiu, czyli idź i powiedz, co Bóg dla ciebie zrobił. I wiecie, ta historia pokazuje mi, że Jezus jest w stanie, ponieważ tak bardzo ceni człowieka, przybyć dla tej jednej osoby, która potrzebuje Jego pomocy, a która po ludzku została zupełnie skreślona. I wierzę w to, że dzisiaj ty, bez względu na to, w jakim miejscu jesteś duchowo, emocjonalnie, fizycznie, jeżeli zwrócisz się do Jezusa o pomoc z wiarą, On przyjdzie i zaingeruje w twoją historię. W moją historię zaingerował osiem lat temu i wierzę, że twoje życie również może zostać przez Niego przemienione.